Panie premierze, po panu przemawiać zawsze jest bardzo trudno, bo pan wszystko, co ważne, powie i później człowiek się zastanawia, co powinien powiedzieć, ale dlatego ja skupię się na podziękowaniach, ale też podziękowaniach i panu przede wszystkim, bo po pierwsze, no nie mogło fundacji spotkać nic lepszego niż pana obecność w Radzie Programowej. Naprawdę bardzo jestem z tego dumny i bardzo jestem dumny z tego, że przez tyle lat naszej współpracy i chyba mogę powiedzieć, że naszej przyjaźni, no zdecydował się pan być razem z nami. To dla fundacji niezmiernie ważne. Przeżywaliśmy różne trudne chwile, ale zawsze pan był z nami, zawsze pan nas wspierał. No i myślę, że tak, że mogę powiedzieć, że ta nasza przyjaźń przez te lata się budowała. I powiem też tak, że byłem strasznie dumny, jak szefowa Parlamentu Europejskiego panu dziękowała ostatnio na zakończenie kadencji, tej kadencji. To chyba każdy Polak miał poczucie olbrzymiej satysfakcji, a ja szczególnie ze względu na naszą relację. Także, panie premierze, dziękuję bardzo za te lata współpracy, za ten czas dobry dla Polski, za to, że jest pan z nami, jesteśmy razem. Dziękuję bardzo. Chciałbym też powiedzieć tak, że mam dużą satysfakcję, że dzisiaj z nami tutaj jest minister Siekierski, z którym się znamy praktycznie od początku. I bywaliśmy w różnych miejscach sceny politycznej, ale zawsze ja mogłem liczyć na Czesława, Czesław mógł liczyć na mnie i zawsze jak zadzwoniłem, to widziałem, że on odbierze ten telefon i również jak Czesław zadzwonił, to ja też byłem zawsze otwarty na to, żeby wspierać Czesława i tak jest dzisiaj i myślę, że dzisiaj fundacja we wszystkich tych sprawach, w których może wspierać pana ministra Siekierskiego, to jest z panem ministrem. Czesław, dziękuję ci za te bardzo wiele lat współpracy.
Ja z bardzo wieloma osobami tu obecnymi się przyjaźnię i naprawdę nigdy nie braliśmy pod uwagę tego, kto z jakiej części sceny politycznej przychodzi. Liczyło się wyłącznie to, co może zrobić dla Polski. To było jedyne kryterium i tak pewnie dalej będzie. Także to był dobry czas dla fundacji. Proszę Państwa, w roku 2018, nie wiem, czy akurat w tym miejscu, w którym w tej chwili stoję, ale szukaliśmy miejsca pod budowę takiego zaplecza dla Centrum Współpracy w Grodnie, tej współpracy międzynarodowej. Tam się konferencje odbywają i wiedzieliśmy, że tam nie ma zaplecza hotelowego, że coś trzeba zrobić, żeby ten problem rozwiązać, ponieważ te konferencje drogo nas kosztują, jak wynajmujemy hotele w sezonie, i postanowiliśmy wybudować coś niedużego. Ale to się z biegiem czasu mocno, <laughs> mocno rozrosło do takich wymiarów dzisiejszych. I też jak stanęliśmy tutaj na tej skarpie zielonej wtedy i popatrzyliśmy na to jezioro, to był z nami właściciel, pan Kubikowski, i wtedy powiedziałem, wiecie co, to jest chyba dobre miejsce, to chyba dogadamy się, to kupimy tą działkę, że tu może powstać coś ładnego. Tak jak mówiłem, ten pomysł się rozrastał. Podkreślę też to, co dla nas jest najważniejsze, proszę Państwa, że całe zyski, jakie będą pochodziły z tego hotelu, przyjeżdżajcie i nie przejmujcie się, że może ceny nie są najniższe, ale chcemy Was gościć w jak najwyższym standardzie i wszystko to, co tu zostanie, będzie zyskiem, będzie przeznaczone na statutową działalność fundacji, tą pro publico bono, a więc działalność różnego rodzaju, wsparcie programów, uzupełniania programów i grantów, które uzyskujemy, a więc na cel, który będzie wszystkim służył, będzie celem ogólnym.